Czy sprzeciwiłby się pan, gdyby pańskie obrazy zostały nazwane pomnikami?
Jesteśmy obecnie w pawilonie wystawienniczym Gerhard Richter Birkenau na terenie ogrodu Międzynarodowego Domu Spotkań Młodzieży w Oświęcimiu. To miejsce, ten budynek to realizacja pewnego marzenia. Marzenia, które rozpoczęło się w roku dwa tysiące dwudziestym wraz ze spotkaniem Christopha Heubnera i wybitnego twórcy niemieckiego, uważanego za jednego z najważniejszych artystów dwudziestego pierwszego wieku, Gerharda Richtera.
Międzynarodowy Dom Spotkań Młodzieży jest miejscem zrodzonym z przerażenia i z nadziei. Najpierw było przerażenie grupy Niemców tym, co ich rodacy uczynili w Auschwitz. Helmut Morlock jako dziecko trafił do elitarnej szkoły imienia Adolfa Hitlera i w ostatnich tygodniach wojny walczył w oddziałach Volkssturmu w Berlinie. Po latach, już jako uznany architekt, szczerze wyznał: zostałbym zbrodniarzem, gdyby wojna nie skończyła się, gdy miałem szesnaście lat. Kiedy w latach osiemdziesiątych przyjechał do Polski, poprosił, by, cytuję, dać szansę Niemcom zbudować coś dla życia w miejscu, gdzie budowali tylko dla śmierci. Byli więźniowie niemieckich obozów koncentracyjnych poparli ideę stworzenia miejsca spotkań i edukacji, której fundamentem jest prawda i pamięć o Auschwitz. To dzięki przyjaznej dłoni wyciągniętej przez polskiego architekta Alfreda Przybylskiego, byłego więźnia Auschwitz numer czterysta siedemdziesiąt jeden, niemiecki architekt Helmut Morlock mógł zaprojektować te budynki, w których Państwo dzisiaj są. Poruszające dzieła Gerharda Richtera wzięły się z przerażenia artysty tym, co zobaczył na unikatowych fotografiach wykonanych przez więźniów Sonderkommando nieopodal komory gazowej i krematorium w Auschwitz.
Są to artystycznie słabe zdjęcia, ale są to robione przez samych więźniów.
Zdjęcie przedstawia palenie zwłok, a więźniowie, którzy to czynią, wyglądają jak ogrodnicy spalający śmieci. Stanowiło to szokujący kontrast w stosunku do tego, co działo się w rzeczywistości.
I to są te cztery słynne, ikoniczne zdjęcia robione przez samych więźniów z krematorium, z okolic krematorium, z drogi do gazu.
Przyszedł mi do głowy pomysł, żeby je jednak namalować, mimo wątpliwości, czy to się uda, czy da się stworzyć w cudzysłowie obrazy przez ich skopiowanie. Jesienią dwa tysiące czternastego roku zacząłem przenosić te cztery zdjęcia na płótna i szybko zdałem sobie sprawę, że jest to niemożliwe.
Więc zacząłem je zdrapywać i zamalowywać ponownie, aż do chwili, gdy powstały cztery obrazy abstrakcyjne. Ten proces nie jest niczym niezwykłym, czyli zaczynanie od figuratywności, a kończenie na abstrakcji.
I Gerhard Richter cały czas mówi nam, te zdjęcia go inspirowały do tego, żeby powiedzieć, jak on to widzi, jak to w nim się działo, jak to z niego wyszło.
Dlaczego nie można namalować fotografii?
Istnieją po prostu fotografie, które przez skopiowanie mógłbym zamienić tylko w złe obrazy. A te cztery zdjęcia są tak dobre, że mogę je pozostawić takimi, jakie są. Można je opisać lub zadedykować im muzykę, albo w najlepszym wypadku zadedykować im abstrakcyjny obraz.
To, co on widział i on pokazuje, to są zdjęcia ikoniczne, to są zdjęcia autentyczne. Macie najpierw wszędzie, on nie ukrywa tego, te zdjęcia, potem jego obrazy, a przy tym są lustra. I w tym lustrze ja widzę siebie. Ty zobaczysz siebie, ty zobaczysz siebie. Czyli, że to nie jest tylko historia, ponieważ my żyjemy, my jesteśmy przy tym, my się konfrontujemy z tym, co zrobisz dzisiaj, kiedy coś takiego zdarza się na świecie. I w tym widzę tę wielką siłę Gerharda Richtera.
Ich bin heute hier, um von meinem Mann ein, ein kurzes Grußwort zu überbringen.
Jestem tu dzisiaj po to, by przekazać pozdrowienia w imieniu mojego męża i z przyjemnością przytoczę jego słowa.
Ähm, und ich würde es gern mit seinen Worten tun.
Jestem wdzięczny, że mogłem się przyczynić do tego, by pomniejszać ból z powodu naszych zbrodni, a z drugiej strony pokazuje aktualność tych wydarzeń.
Ich bin dankbar, hier einen Beitrag geleistet zu haben, der den Schmerz über die unfassbare Grausamkeit unseres Verbrechens mildert und gleichzeitig seine Aktualität lebendig hält.
Boli mnie to, że nie mogę być dzisiaj z Państwem. Dziękuję.
Und es schmerzt mich, dass ich heute nicht hier sein kann.
Der Künstler, Herr Gerhard Richter, hat mit diesem Haus seinen, seinen Entwurf eigentlich entwickelt.
Pan Gerhard Richter poprzez ten dom zrealizował swoje zamierzenie, by architekturę i sztukę, malarstwo, scalić w coś, co po niemiecku nazywa się Gesamtkunstwerk, dzieło sztuki tworzącej jedność.
Kunst und Architektur zu einem einmaligen Gesamtkunstwerk gemacht. Das können Sie hier mit Stolz sagen, hat nicht einmal Berlin.
I dzisiaj jesteśmy świadkami kolejnego ogromnego wydarzenia o skali międzynarodowej, że właśnie tutaj w Oświęcimiu, nie w przestrzeni muzeum, ale w przestrzeni miasta, jest realizowany projekt Gerharda Richtera, który ma właśnie na celu wyrażenie swoich emocji. Jako artysta, jako twórca wyraża swoje emocje, swój krzyk swoisty dotyczący tej ogromnej tragedii, która wydarzyła się osiemdziesiąt lat temu.
So die Grenzen des Vorstellbaren und des Darstellbaren mit. Etwas, was ja in Worten und in Erzählungen nur schwer beschreibbar ist, wird ganz bildlich.
Jeżeli mówimy o cyklu, to jest to abstrakcja, gdzie granice tego, co jest możliwe do przedstawienia i pokazania, się rozmywają.
Der absolute Verlust jeder Menschlichkeit, herbeigeführt durch eine Ideologie, durch Grausamkeit und durch die Politik der Nationalsozialisten.
Coś, co jest trudne do opisania dzięki słowom, dzięki opowiadaniom, staje się uchwytne dzięki obrazom.
Und dieser Verlust der Menschlichkeit spiegelt sich auch in dem Werk von Gerhard Richter, denn er übertrug und übermalte, wie wir gerade schon gehört haben, diese vier Fotomotive, bis von ihnen nichts mehr zu erkennen war.
Dehumanizacja, która została wprowadzona w życie przez narodowy socjalizm i utrata tego człowieczeństwa, ta dehumanizacja jest dokładnie widoczna w tych obrazach Gerharda Richtera, ponieważ nadmalował cztery motywy czterech zdjęć, aż do momentu, kiedy nie były one już widoczne.
Die sichtbare Welt verschwindet, versinkt sozusagen in der Farbmasse.
Widoczny świat schował się pod masą farby.
Und Gerhard Richter fängt damit auf abstrakte Art und Weise die Entwürdigung und die Entmenschlichung einzelner Personen ein.
Poprzez tę abstrakcję udało się artyście oddać dehumanizację, odczłowieczenie, ponieważ w tym miejscu tego człowieczeństwa miało nie być.
Das hat man ja immer wieder gemerkt, an diesem Ort sollte es keine Menschlichkeit mehr geben.
Każdy, kto nie zna tytułu pańskiego cyklu Birkenau, mógłby pomylić pańskie obrazy z innymi dziełami abstrakcyjnymi, które namalował pan wcześniej.
Zgadza się. Bez tytułu nie rozpoznalibyśmy Birkenau, dlatego nadałem im taki tytuł. Namalowałem kilka abstrakcyjnych obrazów, które emanują podobnie surowym, ponurym lub melancholijnym nastrojem, które można oglądać nawet bez tytułu.
Wydaje się, że bardzo dobitnie, bardzo sugestywnie, bardzo mocno oddziałuje na wyobraźnię sztuka. To sztuka nie tylko mówiąca w tym, w tej materii, na ten temat, ale sztuka w ogóle. I właśnie dzisiaj dzięki panu Richterowi, od dzisiaj, nie tylko dzisiaj, ale od dzisiaj, w, w M D S M-ie w Oświęcimiu będziemy mogli być inspirowani, będziemy mogli zadumać się nad dziełami sztuki wybitnego artysty, który ten wątek Auschwitz, wątek Holokaustu językiem sztuki opowiada.
Ktokolwiek usłyszy ten tytuł, nie może i nie powinien już postrzegać tych abstrakcyjnych obrazów oddzielnie.
Taka też jest intencja. A na wystawie pokazano również cztery zdjęcia więźniów. Nie jako dzieło sztuki, ale jako dokument i memento. Bo zasadniczo kieruje, kieruje nami chęć zrobienia czegoś i obrony przed nieszczęściem, przed naszym okrucieństwem i złem. Jesteśmy nie tylko źli.
Das ist der Entwurf, den Gerhard Richter in seinem Atelier geschaffen hat.
Projekt tego budynku wcześniej został własnoręcznie wykonany. Tak wygląda projekt Gerharda Richtera. Stworzył ten projekt w swoim atelier.
So hat er sich den Bau vorgestellt und so ist er geworden.
Tak wyobrażał sobie ten budynek i dokładnie takim się stał.
Allein diese Geste,
Ten gest sam w sobie, aby zbudować budynek, który otoczy obrazy, który otoczy jego dzieło w tym miejscu, w którym wydarzyły się tak straszne rzeczy, to myśl, która jest uosobieniem życia, przyszłości i nadziei.
seine Bilder zu umhüllen mit einem Gebäude, ihnen eine Heimat und einen Raum zu geben, an dem Ort, an dem all dies geschehen ist.
Dass es uns eine Ehre und Freude gewesen ist, den Bau dieses wichtigen und wunderbaren Gebäudes zu unterstützen.
Na początku chcę podkreślić, że to dla nas zaszczyt i satysfakcja, że mogliśmy wesprzeć budowę tego wspaniałego budynku.
Zu der Besonderheit, um die es hier heute geht, gehört auch, dass Herr Richter dieses Gebäude für seine Birkenau-Bilder selbst entworfen hat.
To, co w szczególności jest dla nas istotne, to to, że pan Gerhard Richter sam zaprojektował budynek, w którym są wystawione jego dzieła.
Liebe Frau Moritz-Richter, bitte übermitteln Sie Ihrem Mann unsere herzlichsten Grüße und vor allem gute Wünsche.
Uprzejmie proszę małżonkę artysty o przekazanie mu najserdeczniejszych pozdrowień.
Wyrażamy ogromną wdzięczność, że tu, w zachodniej Małopolsce, w mieście Oświęcim, miejscu tak ważnym, miejscu znanym w całym świecie, ten wyjątkowy pomnik, to wyjątkowe dzieło będzie nam przypominało o tym, co się wydarzyło. Będzie dla nas drogowskazem, co już nigdy wydarzyć się nie powinno.
Czy sprzeciwiłby się pan, gdyby pańskie obrazy zostały nazwane pomnikami?
Nie, wcale nie.